Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przetestujemy najgorsze i najlepsze bubble tea w Warszawie, bo wiem, że lubicie bubble tea. Ale zanim pojedziemy sprawdzić miejsca, to zróbmy research. Odpalamy mój komputer i sprawdzamy wyszukiwania bubble tea w Warszawie. Wedle opinii, które znalazłem w Google, wychodzi na to, że mamy trzy w sumie miejsca, które są topowe w Warszawie. My pojedziemy sobie do dwóch i do jednego najgorszego, tak jak to było w przypadku lodów. Jeżeli nie widzieliście odcinka, gdzie testowałem najgorsze i najlepsze lody w Warszawie, to też koniecznie sobie obczajcie. I zostańcie do końca, bo musicie zobaczyć, co wydarzyło się w ostatnim miejscu. Także na pierwszym miejscu mamy Pij Herbatę Bubble Tea to Go, ponieważ mają ponad tysiąc opinii i uwaga, aż cztery przecinek sześć gwiazdki. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. To była moja druga styczność z Bubble Tea. Nigdy nie rozumiałem fenomenu tego napoju, ale tutaj uświadomiono mi, że może być dobre. Bardzo dobra herbata Bubble Tea i miła obsługa. Świetne miejsce, jest bardzo duży wybór smaków i nawet mleko bez laktozy. I to, słuchajcie, akurat duży plus, ponieważ ja zawsze omijam herbatę Bubble Tea z mlekiem, ponieważ nigdy nie mają opcji z bez laktozy. A tutaj proszę bardzo, jest taka opcja, więc może przetestujemy. Tutaj po raz pierwszy doświadczyłem Bubble Tea i okazało się, że nigdy nie wypiłam już lepszej. No i generalnie masa, masa pozytywnych opinii. I drugie miejsce to Find Tea, które znalazłem ostatnio będąc w Starbucksie, bo okazało się, że otworzyli nowy lokal tuż obok Starbucksa. Zaskakująco dobra herbata. Jak ktoś lubi klasyczne z mlekiem, to będzie zachwycony. Wziąłem moją ulubioną z mlekiem i brązowym cukrem i była idealnie zbalansowana. Najlepsze bubble tea w Warszawie. Tapioka bardzo dobra, napój nie za słodki i taki w sam raz. Uwielbiamy z żoną herbaty z Find Tea. Są jednym z powodów naszych częstszych powrotów do Warszawy. Generalnie nie umiem czytać i trochę to zmieniam, przepraszam, ale żeby przyjeżdżać do Warszawy tylko na bubble tea, musimy jej spróbować. No i teraz przejdźmy do tej najgorszej.
Najgorsza bubble tea, jaką piłam, serio. Smakowała jak przeleżana czarna herbata z woreczkiem w środku, co już nikt jej nigdy nie wypije.
Generalnie jestem przerażony, bo jest to pierwsza opinia, jaka wyskakuje w Google, a dopiero zaczynamy lecieć dalej.
Jedna z najgorszych bubble tea, tapioka rozwodniona, bez smaku, nawet już nie była sprężysta. Sama herbata była żartem, woda z cukrem. Napoje bardzo słabe, brałem kilka różnych herbat i wszystko smakuje jak gorzka woda za osiemnaście złotych. Tapioka najgorsza, jaką gdziekolwiek widziałem. Była dziwnej konsystencji, smakowała jak proszek i była za duża, żeby zmieścić się przez słomkę dołączoną do napoju, przez co nie dało się nawet wypić. Sama wodnista część ujdzie, ale tapioka nie była miękka, tylko twarda z jakimiś grudkami, tak jakby była niedorobiona. Jak dostanę jakiegoś zatrucia, to zapewne przez to.
Ja generalnie nie chcę się zatruć. Jakby Kasia, pomożesz mi testować to.
Moja herbata smakowała jak woda po kaszy gryczanej wymieszana z kretem i fekaliami. Za to kulki miały widoczny posmak pomarańczy.
To jest chyba najmocniejsza opinia, jaką widziałem. Myślę, że jest trochę podkoloryzowana, bo kret i fekalia to już hmm, bardzo gruba sytuacja. W każdym razie, jako już jestem testerem słodkości, to jedziemy testować. Generalnie jak czasem mam problem ze znalezieniem hejtujących komentarzy na dane miejsce, tak tu problemu nie było żadnego i tych komentarzy naprawdę, uwierzcie mi, było więcej. Ale stwierdziłem, że nie będę was zanudzać komentarzami negatywnymi, bo te, które przeczytałem, i tak były mocne. W każdym razie jedziemy najpierw do najlepszego miejsca. Także jesteśmy na Chmielnej pod pierwszym miejscem z Bubble Tea i najbardziej popularnym i topowym, jeżeli chodzi o ranking, i jest to Pij Herbatę Bubble Tea to Go. I ogólnie ja wam powiem, że jestem trochę takim starym dziadem, jeżeli chodzi o Bubble Tea, bo nie zamawiam zazwyczaj tych kuleczek i żelków i w ogóle, tylko po prostu biorę z tapioką. No ale na potrzeby tego filmu weźmiemy jakieś kuleczki, żeby sprawdzić, czy mają dobre kuleczki. Także idziemy zamawiać.
W ogóle nie wiedziałem, nie byłem tutaj nigdy, a tu jest różowo-niebiesko. Totalnie mój vibe. I klasyk, czyli jaśminowa herbata z mango marakuja syropem i z tapioką. I drugą bym chciał przetestować jakąś mleczną na mleku bez laktozy, tylko potrzebuję pomocy, bo nie mam totalnie pojęcia jaką, bo nigdy nie zamawiałem mlecznej.
Dobra, to ja bym wzięła z takich klasyków może solony karmel?
Dobra, spoko, to przetestujemy. Mam. Dobra, słuchajcie, mamy dwa napoje i generalnie moje pierwsze spostrzeżenie jest takie, że mieli bardzo dużo bazy do wyboru, bo była zielona herbata, była czarna herbata, była czerwona herbata, więc super. No i stwierdziłem, że będziemy brać taki klasyk, który ja zawsze zamawiam, czyli na zielonej herbacie mango marakuja z tapioką i będziemy testować, w którym była najlepsza. No i drugi smak, wziąłem sobie tutaj coś mlecznego, bo było mleko bez laktozy, za co też szanuję. No i wzięliśmy słony karmel, bo taki nam poleciła pani. Generalnie przed nami też były y, osoby, które zamawiały i nie wiedziały za bardzo co i pani mega fajnie doradzała. Mówiła, co z czym fajnie połączyć, z czego nie łączyć, więc generalnie jeżeli chodzi o obsługę, totalny plus. No ale najważniejszy jest dla mnie smak dzisiaj, więc uwaga, testujemy pierwsze bubble tea. Wbijamy i uwaga, próbujemy. O M G, to jest chyba najlepsze bubble tea mango marakuja z tapioką, jakie piłem. Tapioka jest idealna, mięciutka jak taki żelek, herbatka pyszna i te syropy nie są aż tak sztuczne i takie słodkie na maksa, tylko jest to idealnie wyważone, więc generalnie najlepsze bubble tea, jakie piłem w Warszawie. Także teraz przetestujmy sobie mleczne bubble tea. Problem jest taki, że ja nie przepadam chyba za mlecznymi bubble tea, ale też nie wiem, czy kiedykolwiek próbowałem. Bo jakoś tak sceptycznie do tego podchodziłem zawsze. Czemuś nie chcę przebić? Fantastycznie. Generalnie nigdy nie piłem mlecznego bubble tea, więc może mi to nie smakować, ale y, postaram się dać jak najbardziej rzetelną opinię, więc uwaga. Mmm, to smakuje jak, totalnie jak shake, rozpuszczony mocno shake, o smaku słonego karmelu. Jest mega dobre. Jest jak taka kawusia, tylko bez kawy. A są też bubble tea z kawą generalnie. Naprawdę dobre. Podsumowując, oba napoje są dla mnie pięć na pięć. Jest to najlepsze bubble tea, jakie piłem w Warszawie. I przechodzimy teraz do drugiego miejsca, które też było bardzo dobrze oceniane w Google. Ale zostańcie do końca, bo musicie zobaczyć, co zastaliśmy w najgorzej ocenianym miejscu. Generalnie większość bubble tea w Warszawie mają w ogóle lokale obok siebie, więc idziemy spacerkiem teraz do Find Tea. Jeśli chodzi o nich, to mają o wiele mniej opinii, bo nie mają aż tysiąc, tak jak było to w poprzednim miejscu. Mają około dwieście opinii, ale wszystkie pozytywne. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, więc idziemy do środka zamawiać, ale zobaczcie w ogóle, jak mają tutaj ładnie. Wielkie bubble tea stoi sobie. I mają bardzo ładny ogródek, więc jest tak trochę bardziej fancy. Zobaczymy, jak cenowo. Mamy numerek pięć i czekamy na nasze zamówienie, ale generalnie jest to totalnie inne bubble tea niż się spodziewałem, bo zazwyczaj wygląda to tak, że wybieracie sobie bazę, wybieracie syropy, a później dodatki. Tych dodatków jest zazwyczaj mnóstwo, nawet trzydzieści różnych żelków i bąbelków w różnych smakach. Tutaj tak nie ma, są dodatki chyba cztery, no i generalnie reszta to są tylko gotowe pozycje w menu, które mają zrobione. Jak chciałem zrobić herbatę mango marakuja, to nie da się, bo mają mango oddzielnie i mają marakuję oddzielnie i nie da się tego połączyć. Więc mają około czterdzieści pozycji w menu, które możecie sobie wybrać i ja wziąłem herbatę klasyczną z brązowym cukrem i czarną tapioką i to jest taka bardzo ładna herbata. Do tego wziąłem herbatę marakuja i wzięliśmy jeszcze coś takiego jak frappe truskawkowe. Za wszystkie trzy zapłaciliśmy siedemdziesiąt złotych. No jest to droższe, ale też miejsce całe wygląda na bardziej premium.
O, gotowe, idę. No i słuchajcie, mam nasze zamówienie. Patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. O M G. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że te kubki są o wiele grubsze niż te normalne kubki i to są takie, że możecie je umyć i używać jako szklanki w domu. To wygląda obłędnie i ja chcę tego spróbować z brązowym cukrem. Dobra, uwaga, próbujemy. Mmm, O M G. Smakuje bardzo mlecznie, ale jeśli chodzi o tapiokę, jest totalnie inna niż w poprzednim miejscu.
I mój aparat zrobił.
Super.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Nie no, słuchajcie, jaka sława na tym nowym świecie. <laughs> Żartuję. Dobra, jeśli chodzi o to, jest naprawdę bardzo dobre, jest mocno mleczne, ale jeśli chodzi o tapiokę, to jest to totalnie inna tapioka niż w poprzednim miejscu. W poprzednim miejscu była trochę twardsza, a ta rozpływa się w ustach i to jest chyba jeszcze lepsza tapioka niż w ogóle kiedykolwiek próbowałem w życiu. Teraz spróbujemy sobie marakui i w ogóle tutaj są pestki marakui. To nie jest syrop, tylko tam jest prawdziwa marakuja w tym. Mmm. O wow. To nie jest jak herbata z marakują, tylko to jest po prostu lemoniada marakujowa. Obłędne. Jest to najlepsza lemoniada marakujowa, jaką piłem, ale ta tapioka, tapioka jest, to jest dziesięć na dziesięć. No i na koniec spójrzcie, to ma zatyczkę w kształcie serduszka. Niesamowite. Mamy tutaj frappe truskawkowe. To w ogóle już odchodzi od bubble tea, ale jak już zamówiłem, to spróbujemy. To smakuje jak sernik z truskawkami. Mega fajne, no ale nie jest to w ogóle bubble tea, więc tego nie oceniajmy tutaj. Podsumowując, jest to totalnie inny experience, jeśli chodzi o bubble tea i warto moim zdaniem tutaj przyjść, ale jeżeli chcecie takie klasyczne, zwykłe bubble tea, no to nie tutaj, bo tu jest dla mnie zbyt wyszukane to. I teraz coś, na co wszyscy czekali, wchodząc na ten odcinek, czyli jedziemy do najgorzej ocenianej bubble tea w Warszawie. I przypominam sobie tę opinię i jestem przerażony. Naprawdę jestem przerażony. Jedziemy. Generalnie okazuje się, że to miejsce jest w galerii handlowej, więc zobaczymy, jak będzie z nagrywaniem, ale jesteśmy prawie na miejscu i będziemy zamawiać. Podeszliśmy na miejsce, nie będziemy pokazywać wam, jak wygląda to miejsce i logo, bo nie chcemy zdradzać, żeby nie było hejtu jakiegoś, ale pierwsza rzecz, utrudnienie, trzeba wypłacić gotówkę, bo nie działa terminal. Przypał. Ja bym poprosił na zielonej herbacie mango marakuję z tapioką. Nie ma tapioki? Okej, no to weźmiemy tak, mango marakuję i do tego bąbelki też mango marakuja. Niestety ze względu, iż było to w galerii handlowej, nie mogliśmy tam nagrywać, dlatego będziemy robić test w samochodzie. Mam oba kubki. Jak widzicie, prezentuje się to niezbyt ładnie. No i generalnie moje pierwsze wrażenie jest takie, że no totalna porażka. Słuchajcie, miejsce wygląda obskurnie, nie ma tam prawie nic, leży menu, w którym jest wykreślona połowa rzeczy, nie ma tapioki, nie można płacić kartą, no generalnie totalna porażka. Finalnie jak widzieliśmy, jak pani robi bubble tea, nie ma shakera, tylko musiała sama shake'ować w ręce, niestety. Nie ma zgrzewarki, żeby zrobić tą taką, wiecie, płaską powierzchnię, tylko mają te najtańsze kubki takie z hurtowni z dziurką na słomkę. No i generalnie cenowo wypada to tak samo jak pierwsze miejsce, w którym byliśmy, a jakość o wiele słabsza. Natomiast jeśli chodzi o smak, no to się przekonamy. Mamy tutaj herbatę mango marakuja z kuleczkami mango marakuja, no bo nie było tapioki. Próbujemy.
Kuleczki nie są złe, nie zostawiają takiej powłoki beznadziejnej. A sama herbata smakuje jak woda z cukrem. I generalnie jak ludzie pisali, że czarna herbata jest taka, jakby leżała sobie przez tydzień i po prostu odpoczywała, no to ta jest taka, że chyba nie nasiąknęła. I czas na drugi napój. I słuchajcie, tutaj mamy polecenie pani, która była naprawdę miła, ale mam wrażenie, że nie trafiła w moje smaki, ponieważ mamy tutaj mleczne bubble tea na czarnej herbacie z liczi i z jakimś syropem chyba różanym. I trochę się tego boję. Nie, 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 nie. Koszmar. W nawiązaniu do złych opinii, które czytaliśmy wcześniej, postanowiliśmy wrócić się po napój na czarnej herbacie, bo właśnie taki hejtowało najwięcej osób. No i mamy to, czarna herbata z hibiskusowym syropem oraz kulkami brzoskwiniowymi. Przypomniały mi się te wszystkie opinie, gdzie ludzie pisali, że czarna herbata smakuje, jakby stała właśnie przez bardzo długi czas, jakby nikt już miał jej nie pić. Pani była znowu przemiła i była w ogóle zdziwiona, że wróciliśmy. <laughs> Naprawdę była zdziwiona, że wróciliśmy. Próbujemy. Naprawdę. To jest tak, jak zrobicie sobie herbatę i nie wyjmiecie torebki i przypomni wam się, że po trzech godzinach ta herbata dalej stoi i jest taka zimna, przemoknięta tą torebką, no jakbym zapomniał o niej z tydzień. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ta herbata faktycznie jest zbyt długo parzona i za długo stoi, czy jest to kwestia po prostu złej, czarnej herbaty. Jakby fusy tej herbaty po prostu może mają taki smak zły. Jest to złe bardzo i jest to moim zdaniem naprawdę taki wyzysk pieniędzy z ludzi, bo w tym lokalu nie ma nic. Ceny są dość spore, bo za to zapłaciłem dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, o ile się nie mylę. No i jest to złe. Także dostaliście ode mnie dwa miejsca godne polecenia i jedno miejsce, którego raczej warto unikać. Naprawdę było źle i no jest to najgorszy bubble tea, jaki kiedykolwiek piłem. W każdym razie dzięki wam za dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym.